Trzy małe świnki. Dawno, dawno temu żyły sobie trzy małe świnki, które miały na imię Stasiek, Rysiek i Misiek. Pewnego dnia świnki zapragnęły opuścić dom rodzinny i wyruszyły w świat. Postanowili wybudować swój własny dom, w którym będą czuli się spokojnie i bezpiecznie. Stasiek poszedł do murarza i poprosił o cegły na budowę domku. Murarz się zgodził i podarował śwince górę cegieł. Misiek poszedł do gospodyni i poprosił o wodę, która była mu potrzebna, aby zrobić cement na budowę domku. Wziął dwa wiadra wody i poszedł z nimi do braci, aby zacząć budowę domku. Rysiek poszedł na żwirownię i przywiózł ogromną taczkę pia- piachu. Świnki miały piach, wodę i cegły. I wspólnymi siłami wybudowały piękny murowany domek. Z tej okazji za- zrobiły przyjęcie i zaczęły grać na instrumentach. W okolicy grasował zły wilk. Zobaczył, że świnki zrobiły głośne przyjęcie i chciał je nastraszyć. Kiedy po- podszedł do domku, tak go rozbolały uszy, że uciekł do sąsiedniej wioski z płaczem. Morał z bajki jest taki, że w rodzeństwie tkwi największa siła i współpraca popłaca. Koniec.
Powiedzcie mi, co to jest starość?
Starość e, to na przykład e, jest, na przykład nasza babcia jest starsza e, i też e, już e, też nie może gotować, więc leży w łóżku i pomaga jej też e, nasz dziadek.
Mhm.
Starość to jest też taka rzecz, że ktoś się robi starszy, nie może czasami czegoś zrobić, bo go mogą plecy boleć.
Mhm. I powiedzcie mi, e, mm, co robią tacy starsi ludzie?
Na przykład y, y, już y, muszą y, nie pracować, więc y, odpisują się z pracy, już potem nie pracują, bo są starsi.
Mhm. A ile lat mają tacy starsi ludzie?
Na przykład hmm, może sto?
Sto? Mogą mieć sto lat?
Hmm.
A na przykład jakby mieli pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt? Też? Czy już nie? Czy tylko sto?
Mm.
Może
Mo- mogą mieć też, y, y, nie, nie muszą mieć sto, ale też
czterdzieści siedem na przykład.
Mhm. Dobrze, a powiedzcie mi w takim razie, co to jest dorosłe życie?
Dorosłe życie to jest na przykład takie coś, że ktoś jest dorosły i prowadzi dorosłe życie.
i też y, już jest bardzo dorosły i chodzi do pracy y, i już y, zapisuje się naukę jazdy i już będzie umiał y, pracować i jeździć samochodem.
Mhm. A powiedzcie mi, czy taki dorosły człowiek e, dostaje pieniążki od mamy i taty, czy już musi sobie sam zapracować?
Sam zapracować.
Musi sam zapracować i musi sam chodzić do sklepu i sam do szkoły.
I czy taki człowiek już sam mieszka, czy jeszcze z rodzicami?
Czasami z rodzicami, a czasami już nie.
Mhm. A ile lat ma taki dorosły człowiek?
Może mieć na przykład yy, dwadzieścia siedem.
Dwadzieścia?
Mhm.
Dwadzieścia na przykład.
Super. A powiedzcie mi, co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd.
Życiowy błąd to jest takie coś, że na przykład się żyje, a się zdarza ten sam błąd w każdy dzień.
Mhm.
I e, w każdy dzień się zdarza ten sam błąd i na przykład też e, się ma pechowy dzień,
Mhm. A co to znaczy pechowy dzień?
Pechowy dzień to jest taki dzień, w którym wszystko się robi inaczej i wszystko każdemu nie wychodzi.
w którym
Wszystko się psuje, tak?
i na przykład y, wszystko mu nie wychodzi, wszystko się psuje i, i jest, pod, i jest zdenerwowany.
Powiedzcie mi, co to jest starość?
Starość.
Tak, tak.
Starość to taka osoba, na przykład na, n- nasza babcia, nasz dziadek.
Mhm. Jak e, wygląda taka osoba?
Tak staro ma takie zmarszczki.
Mhm. A włosy ma jakie włosy?
Takie szare jakby.
Siwe już. Mhm. A powiedzcie mi, e, co to jest dorosłe życie?
Dorosłe życie to jest y, takie, że
Trzeba podejmować decyzje?
tak.
A jakie na przykład można decyzje podejmować? Gdzie na przykład pójść do pracy, tak? Gdzie mieszkać, czy wziąć ślub, tak?
Tak, tak.
A powiedzcie mi, e, co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd to jest taka rzecz, że coś y, niepotrzebnego się w życiu zrobiło.
Mhm. I żałuje się tego.
Tak.
Powiedzcie mi, co to jest starość?
Starość ym, to jest na przykład taki ktoś, co ym, już jest bardzo stary
I ma bardzo dużo lat i ma siwe włosy.
i ma ym, zmarszczki.
Powiedz, a powiedzcie mi, mhm.
I nosi okulary.
A powiedzcie mi, e, czy każdy będzie kiedyś stary? Czy zawsze będziemy piękni i młodzi?
Ym, każdy będzie.
Każdy.
Każdy będzie stary. A powiedzcie mi, ma- macie dziadka i babcię?
Tak.
Tak.
Tak? E, I powiedzcie mi, co taki babcia i dziadek robią?
Na przykład moja babcia ym, gotuje, no i też ym, zajmuje się tym na przykład, że, że mnie pilnuje i ym, no i mama przychodzi, ym, nas zabiera i daje babci tak ym, pieniążki.
Aha, a to nie chodzi babcia do pracy, tylko się tobą zajmuje, tak?
Tak.
Mhm. A powiedzcie mi, co to jest dorosłe życie?
Dorosłe życie to, to jest takie coś, że, że się po, po, że
Co trzeba robić w takim życiu dorosłym?
podejmować decyzje samemu.
Samemu, czyli już mama i tata y, nie pilnują, nie zakazują, tylko już trzeba samemu podejmować decyzje, tak?
Tak.
A czy taka dorosła osoba, to ona chodzi jeszcze do szkoły? Czy już nie?
Ym,
Do pracy jest taka
Do pracy.
do pracy chodzi.
bardzo duża.
Mhm. A powiedzcie mi, życiowy błąd.
Życiowy błąd to jest na przykład, że ym, ktoś się wyprowadził skąd, a ym, i nie mógł znaleźć ym, innego domu i, ym, i żałuje.
I żałuję, że się wyprowadził. Mhm. Powiesz mi, co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd to, to jest coś takiego, że coś się w życiu zrobiło i potem się tego bardzo, bardzo, bardzo żałuje.
Powiedzcie mi, dziewczynki, co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd to jest coś takiego, yy, że się na przykład uciekło z domu i to był Życiowy błąd.
Mhm. A jeszcze jakieś przykłady mi podajcie. Jaki, jaki może być ten życiowy błąd? Na przykład, co jeszcze może się stać?
Życiowy błąd. Może się stać na przykład, yy, że, yy, że na przykład się coś ukradło i potem się idzie do więzienia i to był nasz błąd.
Co to jest dorosłe życie?
Dorosłe życie jest takie, że
Że, yy, że się idzie do pracy samemu yy, i już się pracuje.
Mhm. A powiedzcie mi, czy wy chciałybyście być już dorosłe?
Nie, ja nie.
Nie? Nie chciałybyście pracować jeszcze?
Ja nie.
Fajnie jest być dzieckiem, co?
tak.
Tak, no bo wtedy jest się z mamą i z tatą.
Mhm, no pewnie, że tak. A jeszcze wróćmy może do tego życiowego błędu. A wy popełniłyście kiedyś życiowy błąd?
Nie.
Ja nie.
Nie? Czyli nie żałujecie niczego?
Niczego.
Dobrze, super. A powiedzcie mi w takim razie, co to jest starość?
Starość to jest coś takiego, że, że się starzeje.
Mhm. A jak taka osoba wygląda?
Ma siwy włos.
Wtedy ma y, siwy włos y, i, jest, i, ma, y, i ma zmarszczki na, y, na twarzy i ma też y, czasami też worki pod oczami.
Mhm. A dużo siły ma taka osoba?
Nie.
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 Chodzi z laską też.
Powiedzcie mi, jak wygląda starsza osoba?
Starsza osoba wygląda tak, że na przykład jest bardzo stara i ma bardzo dużo lat i ma zmarszczki i już nie pracuje, bo wypłaciła pieniądze i już nie pracuje, bo jest bardzo stara.
Mhm. A to słuchajcie, to skoro nie ma pieniędzy, bo nie pracuje, to skąd te pieniądze? To skąd y, ona ma pieniądze? Jak nie pracuje, nie ma z pracy.
Y, może te, czasami wypłacać z banku.
Aha, z banku. A słuchajcie, rozmawialiśmy w tamtym tyg- tygodniu o emeryturze. Czy taka starsza osoba dostaje emeryturę?
Tak.
Tak.
Mhm. Dobrze, a powiedzcie mi, ile lat ma taka starsza osoba?
Może mieć trzydzieści trzy, ale
Albo sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt chyba nie może.
Nie może?
Wtedy zginie.
To ile wasza babcia i dziadek mają lat?
Moja babcia chyba ma trzydzieści dziewięć, ale chyba dziadka nie mam.
Mhm. Aha. A powiedzcie mi w takim razie, co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd to na przykład, że ym, ktoś ym, ja na przykład ukradł ym, jakąś cenną rzecz z muzeum i poszedł do więzienia i bardzo żałuje, i też na przykład, że się ktoś wyprowadził z tego ym, jedynego domu i ym, Nie mógł znaleźć um, innego domu i bardzo żałował, że się wyprowadził.
Mhm. A powiedzcie mi jeszcze w takim razie, wy popełniłyś, popełniliście kiedyś życiowy błąd?
Nie.
Nie?
Ja chyba nie.
No to super, to jesteście bardzo grzeczni w takim razie. Co to jest życiowy błąd?
Życiowy błąd to jest na przykład coś takiego, co, co się, co się zrobiło i, i potem się tego żałuje.
Błąd to jest tak.
Mhm. A co na przykład można zrobić? Można coś...
Na przykład można y, też y, można zrobić coś takiego, y, że y, czego y, się nigdy nie chciało y, zrobić, ale i, i potem się tego żałuje, że to się zrobiło.
Mhm. A wy popełniłyście życiowy błąd?
Nie.
Nie, ja nie.
Nie? Super. A powiedzcie mi w takim razie, co to jest starość?
Starość
Starość to jest taka rzecz, co jakaś osoba już nie ma tak dużo siły, jak była młoda.
Mhm.
i też,
I ma siwe włosy, zmarszczki.
i też worki pod oczami.
Mhm. A powiedzcie, czy każdy kiedyś będzie stary?
Tak.
Tak.
Mhm. I czy na, należy szanować takich ludzi?
Tak.
Tak.
Tak? Na przykład w autobusie ustąpić im miejsce, tak?
Tak.
Tak.
Powiedzcie mi, co to jest dorosłe życie według Was?
Dorosłe życie to jest takiego,
Dorosłe życie to jest coś takiego, że się po prostu już się po, e, po już e, trzeba iść do pracy, już się samemu wybiera decyzję e, i już się też ma dziecko.
no,
Mhm. A chcecie już być dorosłe, czy jeszcze
i się już
Nie.
nie?
maluje.
Maluje się.
Ja też.
Powiedzcie mi, co to jest wiosna?
Wiosna ym, to jest na, taka pora roku, gdzie pada deszcz i rozkwitają kwiaty i przylatują do nas ym, różne ptaki.
Mhm. A jakie kwiaty rozkwitają? Przebiśniegi, tak?
Tak.
Mhm. A jakie ptaki do nas przylatują?
Bociany, ym,
Mhm. A pani wiosna? Jak wygląda pani wiosna?
ma sukienkę z liści,
Mhm. A jaka temperatura jest na dworze? Ciepło, zimno?
ym, ciepło.
Co to jest wiosna?
Wiosna to jest taka pora roku, tam gdzie mm, rozkwitają kwiaty na drzewach i na trawie.
Mhm. A przylatują do nas jakieś ptaki?
Tak.
Bociany, sroki,
Mhm. A jakie kwiaty rozkwitają?
krokusy, przebiśniegi, mm,
Mhm.
Stokrotki.
Mhm. A czy jest ciepło, czy zimno?
ciepło.
Ciepło.
Powiedzcie mi, co można robić podczas wiosny?
Podczas wiosny można puszczać latawce.
Mhm. I dzieci wtedy wychodzą na dwór, bawią się na, pa- w parkach zabaw, tak?
W wiosnę można jeździć na rowerze.
Powiedzcie mi, co można robić wiosną?
Wiosną można grać w piłkę.
Można jeździć na rowerze wiosną.
Mhm. A kiedy ta wiosna do nas przychodzi, wiecie może? W którym miesiącu?
Ma, marcu.
Dobrze, bardzo dobrze. A powiedzcie mi, e, jakie warzywa siejemy na wiosnę?
Jabłka.